Siemanko wszystkim, dzień dobry. Mariusz Grabowski na łączach, siemanko.
Witam serdecznie, dobry wieczór.
I jak? Zadowolony po Gromdzie z numerem 23?
Powiem wam szczerze, że po Gromdzie numer 22 ciężko było dorównać, żeby pobić te emocje, jakie były na Gromdzie 22, ale później z perspektywy czasu i teraz jak mogę ocenić, to naprawdę Gromda 23, która się odbyła 5 grudnia, była naprawdę, naprawdę świetna, a walka wieczoru na pewno oddała, bo ja już tutaj, wiesz, nie mówię o całej sytuacji, całej otoczce z Black Power i innymi, ale ogólnie jestem bardzo, bardzo zadowolony.
Tak, jak jesteśmy przy Black Power, to może zacznijmy od tego. Ekipa inżynierów miała przyjechać, zebrać solidne bęcki, a wygrała 3-1 z naszymi polskimi bijokami. Co się stało?
Ja powiem tak, że wiadomo, że to w przypadku Gromdy, czy w wywiadach, czy w ustawianiu walk jakiejś tam cenzury też nie będzie. No i też nie będzie, wiesz, w jakiś tam sposób dobierania na siłę zawodników, żeby wygrywali poszczególny turniej. No to wiesz, zawodnicy, którzy walczą w drużynówce, z reguły są albo nowymi zawodnikami, albo zawodnikami po porażkach, żeby po prostu się też odbudowali w jakiś tam sposób i tak to jest robione. No w tym przypadku zrobiliśmy tak, że Romuś na siłę chciał wracać po walce z Heavy Heartem. No i widzieliśmy, jak wrócił. Był Arni bodajże, który zaprezentował się całkiem, całkiem nieźle. Był Scarface i był jeszcze w Black Power, jak mi przypomniesz, kto był?
Polski gołąb. Polski gołąb.
A, tak, Polski Gołąb. I to teraz się tak odniosę. Powiem tak, Black Power, jak składaliśmy tą drużynówkę, no to wiadomo, że Shadow bodajże chyba najmniejszy zawodnik, który był. Mieliśmy do niego zawodnika, który był podpisany już tak naprawdę dwie gale wcześniej i na jednej gali nie wystąpił ze względu na to, że nie mieliśmy takiego małego zawodnika i tak nie ukrywajmy też trochę pod niego i wiedzieliśmy, że mamy takiego zawodnika niższej kategorii, to wzięliśmy tego Shadow, no i na ostatniej prostej ten zawodnik powiedział, że ma palca wybitego i tak naprawdę nie dojechał, a to był stricte zawodnik stricte sportowy z karierą pięściarską w boksie olimpijskim i myślałem, że po prostu, wiesz, z chłopa zrobię bohatera, nie? Żeby po prostu, wiesz, fajnie się zaprezentował, jak już mamy wchodzić w te niższe wagi, no na pewno musi być fajna walka, no i Shadow był między innymi po to, no chłop jak się wycofał, no to musiałem, wiesz, szukać na szybko tak naprawdę zastępstwa i tak, wiesz, leżąc na kanapie zapisałem do kolegi z Anglii, mówię, masz jakiegoś małego zawodnika, bo wiesz, no jeśli by było to ciężki zawodnik, to by nie było problemu, ale tutaj z małym, no to jest ciężko, no bo wiadomo, ta kategoria wagowa tutaj, ta 70 Shadow ważył, no to musiałem kogoś tak 70-75 kilo, no i Na szybko był zastępstwo Gołąb, żeby po prostu tego chłopa, który leciał z tej Francji, żeby po prostu nie przyleciał i nie miał z kim walczyć, no to musiałem szybko kogoś zastąpić, no i Gołąb po prostu, wiesz, no on coś tam gdzieś walczył, mówił, że występował, jakieś tam przygodę ze sportami walki miał, no ale widzieliśmy Shadow, że to jest inny zawodnik, to w ogóle zawodnik, który tak naprawdę widać, że coś boksował, coś potrafił, no i Gołąb w tym wypadku nie dał rady, no ale ten Gołąb był tylko tak naprawdę na ostatnią chwilę i powiem szczerze, że jestem też w jakiś tam sposób też zadowolony z postawy takiego chłopaka, który tak naprawdę przyszedł spełniać marzenia, bo nie oszukujmy się, no wiadomo, że on tutaj nie przyszedł robić wielkiej kariery, ale po prostu na to zastępstwo przyszedł i zaprezentował się tyle, ile mógł. No i nic tutaj nie mogliśmy więcej z niego wyciągnąć, ale powiem tak, że na pewno wolę takiego gościa, który po prostu zadzwonisz do niego na ostatnią chwilę i on przyjeżdża, niż takiego, który udaje zawodowca i później przed galą udaje, że go palec boli. No to w ogóle na Gromdzie jest wykluczone i dlatego tak trochę byłem wkurzony. No i stąd ten gołąb. Jeśli chodzi o Romusia i inżyniera z Afryki, to powiem tak, no szokowany byłem, bo nie oszukujmy się, wiadomo, czarna krew płynie w tych zawodnikach i w tych inżynierach, no ale i wiadomo, że oni też nie jakiś tam wielkimi wirtuozami sztuk walki nie byli. Niektórzy po prostu to zwykli ulicznicy spod remizy, no ale wiadomo, na Romusia starczyło. No, Arni podołał zadaniu, fajnie się zaprezentował, fajnych miał kibiców. Myślę, że tutaj, wiesz, jak będzie chciał walczyć i rozwijać się, to na pewno z niego można coś wycisnąć, a tutaj końcówka Heavyheart versus Scarface. No ja mówiłem przed samą galą, jak to może być. Jeśli to się nie zakończy wcześniej w pierwszej, drugiej rundzie, no to później będą problemy, no i tak jakby się wszystko sprawdziło. Ja to cały czas powtarzam, wiesz, ja nie mówię, ja wiesz, w jakiś tam sposób te zestawienia zestawiam, bo trochę siedzę w tym sporcie, no i obserwuję mniej więcej, wiem kogo na co stać i tutaj ten mental chyba Seby był aż za duży. Ja myślę, że w takich przypadkach tutaj nie ma co w Gromdzie kalkulować i dobierać taktyki i boksować, tylko po prostu trzeba wjeżdżać i rozjeżdżać. No tutaj taktyka Seby była nietrafiona i myślę, że jeszcze te jakieś tam rozmowy pewnie z trenerem mentalnym i z innymi osobami po prostu zrobiły to, żeby się Seba wyciszył. On się wyciszył aż za bardzo, a później widzieliśmy, że to trochę i tlenu zabrakło, trochę pewnie presji, bo później w końcowych rundach już nie wiadomo było co robić, a Heavyheart cały czas dawał radę. No i powiem tak, z perspektywy czasu, z perspektywy całej gali, promocji gali, no to wiesz, no to wyszło tak naprawdę na plus, bo nie oszukujmy się, no oni robili tą tą tak naprawdę całą otoczkę mediową, wiesz, wiedzieli, przyjechali do Polski po to, żeby tak naprawdę dostać drugie życie i drugą szansę. No wiesz, zarobili pieniądze, podobało im się, wygrali z Polakami. No nie, ja już nie mówię, nie chcę nikomu tutaj umować, wiadomo, to nie z Polakami, bo co niektóry mi mówi, że trzeba było wystawić, nie wiem, gorillę, Domalika i innych. No, Domalik, Gorilla i inni to są do innych zadań, na pewno nie do takich, żeby po prostu w drużynówce się odbudowywać albo cokolwiek robić, bo to też nie oszukujmy się, to jest nie ten poziom, bo no można było porównać poziomem Heavy Hearta ze Scarface'em, a dalej to tak naprawdę przepaść. I jak widzieliśmy też w jakiś tam sposób wyrównane walki, a w końcowej fazie przegrane przez zawodników z polskiej siły. Dlatego tutaj to trochę słabo i myślę, że to ci zawodnicy powinni wyciągać wnioski, bo ja mówię, no tutaj w naszym wypadku nic nie będziemy robić, żeby w jakiś tam sposób coś ustawiać, coś kombinować. No przyjeżdża zawodnik, po prostu musisz z nim walczyć. I nawet jak nie ma żadnego materiału, czy później tłumaczenia takie czy inne, bo wiesz, bo przed galą co niektórzy zawodnicy mówią, że są świetnie przygotowani, a później jak przegrają walkę po gali, oni mówią, że no ciężko było z treningami. No ja już czasami nie rozumiem i no to tłumaczenie do mnie nie trafia, bo wiesz, no trafiłoby tłumaczenie do mnie tego gołębia, który przyjechał na ostatnią chwilę, że on nie trenował i powiedział, a ten chłop się nie tłumaczył, robił co mógł i wiesz, no i tutaj takich zawodników z takim sercem trzeba po prostu na gromdzie, a nie gości, którzy po prostu przychodzą i chcą taktycznie rozgrywać kogokolwiek, tym bardziej, że jakichś chłopów spod remizy, który rzuca weselniakami i nie wiadomo z której strony cios zada. Dlatego to jest takie smutne, a resztę myślę, że okej, promocyjnie, marketingowo na pewno to się też sprawdziło. Przyjechali i panowie z Kamerunu, całym szeryfem tej grupy był Heavyheart i myślę, że Heavyheart dowiózł i już czeka na kolejne walki, na kolejnych gromdach.
Widziałem wpis na profilu Gromdy, że walka Słomka kontra Balboa była to najlepsza walka w historii Gromdy. Zgodzisz się z tą tezą?
No można powiedzieć, że tak, jedna z najlepszych. No ja myślę, że w tym wypadku można to określić, że jedna z najlepszych, bo naprawdę tam sportowo było naprawdę, naprawdę dobrze, wszystko się zgadzało. No wiadomo, że tutaj panowie jeden i drugi walczył też o marzenia, bo jeden i drugi przegrał z Mateuszem Kubiszynem i jeden i drugi chciał zawalczyć o pas. Mówiłem też to przed Gromdą, że na pewno bliżej walki o pas będzie Jakub Słomka, jeśli wygra, niż Bartek Domalik, żeby walczyć trzecią walkę i robić trylogię w przypadku z Mateuszem. No tutaj też nie do końca ja to chciałem mówić bo i wypowiadać, bo wiadomo, że dla mnie jest najważniejsza walka i taka walka oddała. No wiadomo, że panowie to są po to, żeby walczyć, żeby wygrywać. Dla nich to ta sportowa złość w przypadku Bartka Domalika, który na pewno jest zdenerwowany teraz bardzo, bo nie spodziewał się, że może przegrać z Jakubem Słomką, ale wiesz, no ale Tutaj sport zaskakuje, nie zawsze to, co myślisz, to się dokonuje i no tutaj w tym przypadku trzeba zagryźć zęby, przełknąć gorycz porażki i wiesz, zbierać się i walczyć dalej, bo też Bartek tam przebąkiwał co nieco o zakończeniu, ale myślę, że tutaj Bartek nie będzie kończył, a walka, tak jak mówimy, no naprawdę, naprawdę świetna, naprawdę w tej walce było wszystko i myślę, że to taka kwintesencja Gromdy i o takie walki też nam chodzi. Wiadomo, że nie od pierwszej do 10. walki na Gromdzie będą wszystkie takie same, no bo nie oszukujmy się, poziom Słomki, Balboy i wielu innych zawodników nie jest taki jak te walki początkowe czy walki w drużynówkach. No tutaj też nie chodzi o to, żeby przyjeżdżali ci zawodnicy z zagranicy, bo jeśli pamiętasz to dobrze, to dla nas i dla kibiców jest potrzebne tak naprawdę widowisko. I wiesz, przyjeżdżali ci zawodnicy wcześniej z Anglii, z różnych tych, i wiesz, i oni w zestawieniach tych zawodników, tak naprawdę stricte czołówki i Gromdy, oni wypadali zbyt słabo i dlatego sobie postanowiłem, że nie w tym zabawa, to po prostu trzeba wymusić, dać kibicom coś więcej i robić wyrównane walki. No i te walki wyrównane tak naprawdę się sprawdzają, bo od samego początku Gromdy do samego końca były te emocje. Wiadomo, że jedni zaprezentowali się lepiej, jedni się zaprezentowali gorzej, jedni zobaczyli, jak to jest w ringu Gromda, bo to nie tak jak, wiesz, wchodzisz na salę treningową, wiesz, sparujesz w rękawicach i później wchodzisz do Gromdy i to jest tak fajnie. No niestety, no jak się wchodzi do ringu Gromdy, to jest zupełnie inaczej, jesteś w innym świecie i tak naprawdę, wiesz, rozum odpływa i nie wiesz, co się dzieje. No tym bardziej, wiesz, jak ktoś nie jest obeznany z tym ringiem Gromdy, to jest naprawdę, naprawdę ciężko.
Miałeś okazję z Balboą zamienić parę słów po tej jego deklaracji o zakończeniu kariery, czy nie rozmawialiście?
Tak, rozmawiałem z Bartkiem i wczoraj, tutaj jesteśmy na łączach. Wiadomo, że Bartek teraz musi się pozbierać i wrócić do zdrowia, bo szczęka złamana, poskręcana, wiesz, no to wiadomo, że też Słomka ma ciosy, bo widzieliśmy, jak on zrobił spustoszenie w walce z Jokerem. Do Joker, widzisz, do dzisiaj nie może tak naprawdę dojść do siebie po tym, co się wydarzyło i chyba Joker w ogóle nie startował, bo zakładaliśmy, że Joker jeszcze w wywiadach i wcześniej jak rozmawialiśmy, mówił, że będzie startował chyba w Mistrzostwach Polski w boksie olimpijskim, ale chyba nie słyszałem, żeby startował i żeby był na listach, dlatego wiesz, na pewno to zdrowie jeszcze szwankuje i po walce ze Słomką naprawdę długa rekonwalescencja ze sportami walki, być może, wiesz, może trenuje, ale mówię, no tutaj ciężko i widać, że Słomka ma naprawdę potężny, potężny cios, bo teraz też wiem, co się wydarzyło z Bartkiem Domalikiem i chyba Bartek szczęka i chyba nie wiem, czy oczodół nie złamany tak samo, dlatego wiesz, no widać, że to uderzenie tak naprawdę ma i tutaj wiesz, kopie na pewno jak koń.
Gorilla wrócił z dalekiej podróży. Powiedz mi, co się działo w twojej głowie, jak widziałeś, co się dzieje w walce Gorilla z Canelo i czy też już Pawła skreśliłeś w pewnym momencie, no bo tak to wyglądało, że tu już zaraz będzie po walce.
Nie, wiesz co, nie skreślałem Pawła, wiedziałem, że on musi tak naprawdę dostać, żeby się obudzić. No i on to tak naprawdę jak z tymi jego psami i to wiesz, po prostu czym więcej w las, tym więcej drzewa i po prostu on musi się ocknąć. No i tutaj w tym przypadku się ocknął, tylko że wiesz, że ja rozmawiałem z Gorillą przed galą i wiesz, no i mówiliśmy o łatwiejszej walce, bo nie ukrywajmy, no Gorilla miał dwie ostatnie przeprawy ciężkie, bodajże przegrane i wiesz, no i mówiliśmy, że dobra, no zrobimy łatwiejszą walkę, chociaż będziemy się starać, wiesz, no ja też nie chcę jakiś tam robić tak słabych tych walk i wiesz, i akurat się trafił Canelo, który jest mistrzem walk na gołe pięści w Wielkiej Brytanii, nawet niezłej federacji, no i się później śmialiśmy, że no fajnie, na przetarcie Gorilli daliśmy mistrza walk na gołe pięści z Wielkiej Brytanii. No wiadomo, no Canelo na początku postawił opór i Gorilla już wiesz, i już jedną nogą był powiedzmy na jak to mówi Andrzej Kostyra, skórce od banana i wiesz, i ciężko to było, ale wiesz, no wyciągnął, wygrał i fajnie, no mam nadzieję, że teraz odpocznie i też nie ukrywajmy, że w przypadku Gorilli ja bym widział, jeśli no zobaczymy, kiedy Gorilla będzie chciał walczyć na kolejnej gromdzie, no bo taka walka przykładowo na gorąco z Heavy Heartem Gorilla by była dla mnie fajną walką. No zobaczymy, ja mówię, no tutaj Gorilli też nie można skreślać, tak jak mówisz, bo dla mnie ta jedna, dwie, trzy porażki to tak naprawdę się, ja nie zwracam na to uwagi, bo dla mnie walka jest najważniejsza i charakter i zostawienie tego sercu w ringu, a wiesz, a te przegrane czy wygrane to już są tylko dla chłopaków. Ja myślę, że z kibiców Gromdy też nikt tak nie rozpatruje na takiej zasadzie, że ten ma tyle walka, ten ma tyle. No, najważniejsze zostawienie serca. Jak zostawiasz serce w ringu Gromdy, no to wiesz, to wszyscy cię uwielbiają, kochają i między innymi i Gorilla jest takim zawodnikiem, na którego kibice też czekają.
3 razy mieliśmy rundę piątą podczas tej gromdy. To chyba nie zdarza się zbyt często.
Nie, teraz się zdarza coraz częściej, wiesz, dlatego tak jak mówię, ja po prostu staram się w jakiś tam sposób tych zawodników, żeby nie było takiej dużej dysproporcji wyszkolenia i mniej więcej wiadomo, że nie zawsze trafiamy, żeby tak to się stało, ale staramy się, żeby tak było i żeby te walki nie kończyły się też na początku rozpoczęcia pierwszej czy drugiej rundy, ale wiesz, no ale znowu przekornie powiem, że wiesz, no kibice wręcz uwielbiają te szybkie skończenia. Ja trochę z punktu widzenia też organizacji, no wiadomo, że jakby się wszystko kończyło w pierwszej rundzie, no to wiesz, no to czas antenowy i czas trwania gali byłby tak naprawdę marny, nie? I smutny, a tak to wiesz, no to widowisko musi trwać. Myślę, że taki format 3-godzinny dla Gromdy to jest idealny. Wiadomo, czasami się zdarza to dłużej, ale ja mówię, no jak 3 godzinki spokojnego oglądania i jak się troszkę to przedłuży do walki wieczoru, a jeszcze fajna walka wieczoru, to jest idealnie. I wiesz, no i myślę, że w tym przypadku te trzy walki, które przeszły do piątej rundy, no całkiem fajnie po prostu poszły i dlatego myślę, że to jest też niezbędne, bo tak jak powiedziałem, no czasami te walki się kończą szybciej, ale znowu kibice też to uwielbiają, że tak się szybko skończył, bo wiesz, bo te nokauty, wiesz, te emocje, to wszystko, wszystko, wszystko buzuje, ale ja znowu z punktu widzenia organizatora to tak troszkę inaczej na to patrzę i między innymi te zestawienia są takie, żeby po prostu, żeby to w jakiś tam sposób rozróżniać.
Będzie rewanż inżynierów z polską siłą?
Jeśli, wiesz co, no oni są gotowi, no bo wiesz, dostali drugie życie, zarobili godnie, godnie pieniądze, zobaczymy, no mamy jakieś pomysły teraz na 24, już rozmawiamy, bo wiesz, no po każdej gromdzie, jak to bywa, kończy się gromda, my już mówimy, że jest mało czasu do kolejnej gromdy i wiesz, już trzeba zaczynać promocję i wiesz, i składać tych zawodników. Myślę, że jutro, pojutrze będziemy chcieli też już w jakiś tam sposób nabór ogłosić, nie po to, żeby wiesz, żeby kogoś nowego znaleźć, ale nowego też na pewno, ale żeby wiesz, zawodnicy, którzy mają kontrakty i z nami są związani, bo wiesz, tych zawodników jest naprawdę bardzo dużo, oni wszyscy się zgłaszają, my też do wszystkich nie mamy kontaktu, wiesz, jak to z tymi zawodnikami jest, on raz ma ten telefon, innym razem nie ma, później gdzieś go gubi, to wiesz, różne sprawy. I też będziemy ogłaszać, bo po prostu, żeby wiesz, żeby zgłaszali gotowość do kolejnej gromdy. Wiadomo, że ten trzon gali to na pewno mamy, ale ja wiesz, ja też chcę zawsze dwóch, trzech, czterech nowych zawodników, jak jest, bo wiadomo, że nie całej gali nie zrobimy, no bo teraz Gromda już jest w innym miejscu i wiesz, musimy też bazować też na ludziach sprawdzonych, na których możemy liczyć i po prostu robić czy te walki wieczoru, czy przed walki wieczoru, no to musimy mieć już, wiesz, takie tak naprawdę pewne, ale wiesz, ale nowych zawodników, którzy będą chcieli się sprawdzić, a tak naprawdę, żeby i pokazać i dać im szansę, na pewno też potrzebujemy i wiadomo, jak ktoś by oglądał wywiad, a będzie chciał, to gromda@gromda.pl, róbcie zgłoszenia i jedziemy, dlatego próbujcie. Ja też powtarzam często, że nawet jak wiesz, jednego, drugiego, trzeciego maila ktoś wyśle, a się nie dostał, to niech wysyła do skutku, jeśli ma po prostu na to cierpliwość i wolę, bo powiem wam, że wielu zawodników takich było, którzy występowali w Gromdzie, to oni nawet po 20 zgłoszeń wysyłali i czekali, czekali i w końcu się doczekali. Dlatego wiesz, ten co chce wystąpić i będzie zdeterminowany, to na pewno do Gromdy się dostanie.
Don Diego zawalczy na 24.
Don Diego, wiesz co, nie, dla Don Diego już wiesz, rozmawialiśmy też o tym i chyba na gali też rozmawialiśmy, żebyśmy chcieli, żeby on zawalczył na gali 25, nawet on, wiesz, bo w przypadku Don Diego to też mamy jakieś tam plany inne poza federacją i myślę, że coś jest tam też już dogadane i coś jest na rzeczy. Myślę, że niebawem to będzie też w jakiś tam sposób przekazane i ogłoszone. Dlatego mówię, no tutaj jest Don Diego nie, bo też nawet, wiesz, no, rozważam różne opcje w przypadku przeciwnika Don Diego. No i wiesz, taką z jedną z opcji było tak, że wiesz, no jeśli wygra Słomka, no to ten rewanż tak naprawdę dla Słomki się powinien należeć, bo wiesz, no bo Bartek Domalik walczył z Kubiszynem dwa razy, no a Słomka raz. No Słomka w tej walce z Kubiszynem na pewno był innym zawodnikiem niż był teraz, bo wtedy no na pewno i spięcie, ta cała otoczka, ta wiesz, pewnie nie uniósł tej presji walki o pas, no było to trochę to inaczej. Widać było, że on się wtedy inaczej zachowywał, a inaczej się zachowywał teraz, dlatego ja, wiesz, tak go bacznie obserwowałem i też tak sobie, wiesz, w duchu myślałem, że wiesz, no Bartek jest pewny siebie, a tak nie będzie łatwo, no i wiesz, no łatwo nie było, wiadomo, że w przypadku Gromdy, no to może być jeden cios i może być po wszystkim, no i tutaj były te zwroty akcji, już wiesz, w pewnym momencie, tak jak o Gorilli mówiłeś, tak samo w przypadku Słomki było i Domalika tak samo, wiesz, że to już takie było na ostrzu noża, że to mogło się w każdym momencie zakończyć na korzyść i Słomki czy Domalika, no dlatego wiesz, no takie walki muszą być walkami głównymi, walkami wieczoru, no bo to wiesz, no bo to myślę, że dzisiaj wszyscy mówią o tej walce, już zapomnieli o inżynierach, zapomnieli o innych, a mówią o tej walce, ale w przypadku całej promocji przed galą były, wiesz, inne spostrzeżenia i zwracano uwagę na innych, a znowu po gali jest inaczej. Dlatego wiesz, no dlatego myślę, że to marketingowo się spięło, udało i myślę, że nawet dobrze wyszło. Wiadomo, że za dużo szczekania przez tych inżynierów było, no ale wiesz, no tak jak mówiłem na początku, no nie będziemy cenzurować, co kto mówi, no to wiadomo, on odpowiada za swoje słowa, tym bardziej te słowa wypowiedziane przez gościa z zagranicy, to wiesz, no tak naprawdę się nie liczą. On wiesz, on sobie po prostu mówi, on walczył o tak naprawdę drugie życie, żeby zarobić, żeby zapaść w pamięć kibiców i żeby przyjechać i zarobić i dać mu kolejną szansę i zarobić kolejne pieniądze. No i po to on to robił, bo nawet dzisiaj widziałem jakiś materiał wideo na Gromdzie, który jest puszczony, no to on mówi, że to jest biznes i żeby się nikt na nikogo nie gniewał, on kocha Polskę i wiesz, i Polaków. Dlatego wiesz, no dlatego no mówię, no chłop też nie ukrywajmy, no złapał drugie życie, wie jak w to grać.
Pierwszy raz mieliśmy też jakieś lekkie, można powiedzieć, zadymy na ważeniu. Do tej pory wszystko odbywało się spokojnie, a tutaj była ochrona, było rozdzielanie, były właśnie niecenzuralne krzyki. Co powiesz na ten temat?
No wiesz, no ja tak naprawdę od przyjazdu tych zawodników musiałem czujnie się przyglądać, co oni wyprawiają, bo wiesz, no nie oszukujmy się, Heavyheart nakręcił tych kolegów z Kamerunu i wiesz, no on się z nimi spotkał, bo przecież Heavyheart też jest Kameruńczykiem, wiadomo, że tamci mieszkają we Francji, a ten mieszka w Niemczech i wiesz, no i się spotkali, on ich nakręcił, zobaczyli, powiedział im, że tutaj można dużo, dużo zyskać, no i wiesz, no i oni patrzyli w niego jak w Boga i wiesz, do momentu, jeśli zawodnicy się jeszcze nie zjeżdżali z Polski, no to wiesz, było wszystko dobrze, ale później już wiesz, oni już później sami tak naprawdę prowokowali, chodzili między tymi zawodnikami i wiesz, no i jedna iskra i by było po wszystkim, dlatego, no wiesz, nawet ta ochrona była wzmocniona, żeby po prostu tych zawodników w jakiś tam sposób pilnować, żeby wiesz, żeby się nic nie wydarzyło, no bo chwila nieuwagi i wiesz, i by była lipa i myślę, że na pewno ciężko by było, żeby dotarli na galę, stąd wiesz, no stąd specjalnie jeszcze ta wzmożona ochrona i tyle, no nawet wiesz, no na chwilę przed wyjściem na halę już z hotelu, no to wiesz, to było tak, że trzeba było osobno ich prowadzić, bo chyba bodajże Gorilla, już wiesz, Gorilla zaczepiał Heavy Hearta, to też nieodwrotnie, tylko podobno Gorilla i wiesz, no Heavyheart nie, wiesz, no, nie peniał na robocie i wiesz, no i już wiesz, kurtki zdejmowane, to dobrze, że ochrona była, bo tak to by było, wiesz, ciężko, no ale mówię, no wiesz, to jest też element jakiejś gry, jakiegoś, wiesz, no też biznesu, nie oszukujmy się, no kibice też, wiesz, wolą, żeby tak naprawdę coś się działo, żeby były emocje, no i myślę, że te emocje były, a jeśli chodzi o samo ważenie, no to też widzieliśmy, no ja też wiedziałem, że tam coś się wydarzy, bo Heavyheart już dwa razy przyjeżdżał, czy trzy razy, a dwa razy już coś robił na ważeniu, no to wiesz, to można było się spodziewać, że po tym wszystkim, co się dzieje, no to tym bardziej coś zrobi, nie? No i wiesz, no i jego stary numer, że po prostu łapał w pół i przewracał, no tutaj się udało to opanować, ale czasami te iskry takie były już na ostrzu noża, że po prostu no, trzeba było reagować, żeby po prostu ich odsuwać. No i dobrze, że się tak skończyło, wiadomo, show, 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 nikomu nic się nie stało. I wiadomo, że Black Power podkręcał ile dał, no ale wiesz, no ale widać w końcowym rozrachunku, Podkręcał, podkręcał i no i ciśnienie wytrzymali, no i wygrali tak naprawdę swoje walki i wygrali tą drużynówkę. Dlatego wiesz, no tutaj nie ma co im ujmować. Show, wygrana, pojechali, zobaczymy, zobaczymy. Myślę, że już co niektórzy już zgłaszają chęć powrotu, zobaczymy, czy zrobimy jakiś rewanż, może rewanż nie, no ale może jakąś mieszaną drużynę inną, żeby po prostu w jakiś tam sposób też zainteresować tych kibiców.
Jak się sprzedało pay-per-view? Podobnie jak ostatnie gale? Lepiej, gorzej?
Nie, no wiesz co, na pewno tym razem było sporo lepiej, nie? Sporo, bo tutaj nie chcę tam mówić, że to było, wiesz, nie wiadomo jaki kosmos, ale około 30% do skali takiej, którą mamy, jakiej stało, no to myślę, że całkiem, całkiem dobrze, dlatego wiesz, no myślę, że też to zrobiło robotę, walka Słomka, Balboa też na pewno jakościowo i sportowo było ok i myślę, że tutaj wiesz, przy okazji tego zamieszania to też zyskali inni zawodnicy i nawet można powiedzieć Słomka Balboa, bo chętniej ludzie obejrzeli, no i chętnie pewnie i Balboa ze Słomką zapadli w pamięć tych kibiców. Dlatego mówię, no nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Wiadomo, że na Gromdzie to jest trochę inaczej, wiesz, te szacunek, zasady, tylko że ja mówię, no tutaj wiesz, jak ktoś to w jakiś sposób robi w miarę, myślę, że w przypadku polskich zawodników to nie jest do zrealizowania. A w przypadku zagranicznych, no to wiesz, no to wiadomo, że oni czasami nie wiedzą, co mówić i trzeba brać to wszystko z przymrużeniem oka, a dodatkowy element w tej grze na pewno jest taki pozytywny i potrzebny też do promocji, bardziej do rozpropagowania Gromdy, żeby trafiała do innych kibiców.
Gromda 24 w marcu?
No tak, planujemy jakieś terminy i już tam przeglądałem kalendarz i myślę, że tutaj zobaczymy, jak są jakieś inne wydarzenia, bo tak naprawdę coś tam wiem, ale myślę, że końcówka lutego, początek marca na pewno można się spodziewać, że Gromda 24 będzie. Nie? Dlatego tutaj tak już rozważamy, planujemy te terminy, żeby po prostu, wiesz, w jakiś tam sposób też nie kolidować z innymi federacjami, mówię tutaj o federacjach czy freakowych, czy stricte sportowych, bo tam, wiesz, znam jakieś terminy KSW i innych, no i mam nadzieję, że ten termin taki końcówka lutego, początek marca jest realny do zrealizowania Gromdy 24.
No także co, szanowni państwo, czekamy na kolejną Gromdę z utęsknieniem, bo to aż 3 miesiące od tej, którą mieliśmy. Mariusz Grabowski poświęcił nam chwilę, żeby poopowiadać trochę o tym, co wydarzyło się w mieście grzechu, za co bardzo serdecznie dziękuję. No i co, Mariusz, czekam z utęsknieniem na jakieś terminy, zestawienia i pozwolę się wtedy odezwać, złapiemy się i pewnie coś nagramy znowu.
No wiadomo, że słuchaj, każdy element gry jest dobry, tak jak mówimy, i każde też nagranie i taki przekaz dla kibiców jest fajny. Powiem ci szczerze, że jestem pod wrażeniem i wszyscy odnośnie nagrania filmiku z Gromdy House. Powiem tak, że wszystkim się to podoba i wiesz, no i wszyscy do mnie dzwonili, ale jak to, dlaczego, coś tamtego, no i wiesz, mówię, widzicie, oglądajcie, bo wiesz, no ja też tak nie wychodzę, do końca też tego nie pokazuję, no a ty wpadłeś na taki pomysł, żeby to pokazać i myślę, że to całkiem dobry i fajny odbiór. Ja się też nie spodziewałem, dlatego dzięki za tą robotę. Wiadomo, że jak nie można na żywo, no to wiadomo, teraz mamy Zoom, jedziemy, jedziemy i parę słów zawsze, zawsze powiemy. Dlatego składamy kartę, jak coś tam będzie bliżej gali, no to wiadomo, widzimy się, śmiało dzwoni, wal jak w dym i działamy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo, pozdrawiam Was serdecznie.